No witajcie kochani, dzisiaj taki filmik krótki, karta anielska na dzisiejsze przedpołudnie. Karta tutaj Archanioła Gabriela i takie dobre, pozytywne energie. Jesteśmy jeden dzień po pełni, aczkolwiek jeszcze ta energia na nas oddziaływuje. Przepiękna energia, spokojna energia, takich dobrych właśnie możliwości, które się pokazują. Wykorzystajcie to, zobaczcie, jaka przepiękna jest energetyka tej karty. Kolor niebieski, ręka, zatrzymanie wszystkiego to, co jest negatywne, zatrzymanie tego wszystkiego, co nam nie służy w pewien sposób. To jest bardzo ważne. To jest taka fajna, fajna karta, przyjemna karta. Archanioł Gabriel, energia spokoju, energia rodziny, energetyka tych sił wyższych, które są przy nas i przy nas czuwają. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do zamawiania horoskopów, do zamawiania pytań. Zapraszam Was serdecznie, z całego serca Wam życzę cudownego, cudownego dnia.